A ten na 6-9.
Teraz walczy Czarnecki Adrian.
W tej chwili na macie pierwszej ostatnia walka w kategorii 69.
Dobry chłopak, młody taki na kiju. Zdolny gola.
Michta Robert, Gwardia Warszawa w czerwonym, niebieskim Czarnecki Adrian, AKS Białogard.
Co ma być?
Na macie drugiej kategoria 58, w czerwonym Maćkowiak Mateusz, Spartakus Pyrzyce, w niebieskim Mechocki Rafał, Mazowsze Teresin. Na trzeciej także 58 Jaszkowski Paweł, Korona Koronowo, czerwony strój i Dorniak Paweł, AKS Białogard, niebieski.
Wuj zapiął naszemu?
Przygotują się Maciaszczyk Kamil, Żuraw Bartłomiej, Pisarski Mateusz, Drohomirecki Mateusz, Gawron Bartłomiej, Ostrowski Nataniel. Będą to już ostatnie walki przedpopołudniowe. Jak już mówiłem, zawodnicy i trenerzy spotykają się 15:45, a
Jak 3-3?
3-1, dobrze.
uroczyste otwarcie o godzinie 16.
3 Ady.
Kurwa.
Wszystkich serdecznie zapraszamy.
A ja jeszcze chwilę. Mój.
Dobrze, no. 3-3, 3-3 wygrywa, no. Leż, leż, nie wychodź na matę. Leż, leż. Nie, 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 bo wygrywa. A. Będę 4. Weź na matę.
Tak. Na macie drugiej zwyciężył Mechocki Rafał, Mazowsze Teresin. Proszę na matę drugą. Gawron Bartłomiej, Ostrowski Nataniel. Gawron Ostrowski na matę numer 2. Gawron Bartłomiej, ZKS Slavia Ruda Śląska, strój czerwony, niebieski Ostrowski Nataniel, Dąb Brzeźnica.
Dom Brzeźnica. Na matę trzecią przygotuje się Maciaszczyk Kamil, atleta Łódź, Żuraw Bartłomiej, Iskra Spiczyn.
Zobacz.
I zostanie nam para jeszcze Pisarski Mateusz, Drohomirecki Mateusz.
No.
Jeszcze nie wiemy, gdzie będziecie walczyć.
O, dwa, dwa. Nie razy dwa? O, o. O, rękę jeszcze zabrał. O, to już w ogóle. Słabo w parterze broni. Uuu, patrz. Zdecydowanie! O, dwa i liczą. Ojej. Chyba tak, chodź, idziemy. Który wygrał? Tam. A tam?
No nie, 1-1 w rundach.
Jeden. O.
Kurde, no nikogo tam nie ma, no ja.
I ty na to pozwalasz? Nie, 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 nikt nie idzie, bo przegra.
Tak? No dobra.
Polecicie.